Witam ponownie, Raven, Terran T V. E, mam nadzieję, że już działa e, z powrotem relacja. Poczekam jeszcze na wasze potwierdzenie, czy to działa, czy nie działa. Jeśli tak, to wrócimy do gry. No trochę nam przerwała się w trakcie, ale sporo z was powiedział, że jest problem. Wolf napisał, że działa. Ale mówi, że działał już na chwilę przed restartem. Hmm, no mam nadzieję, że to nie jest jakby problem związany z tym, że tutaj jednocześnie chyba na headshocie coś jest e, transmitowane. Więc też mi się wydaje, że to nie jest wina tego, że tutaj zestart... <laughs> nie dzięki temu to działa znowu, że zestartowałem. No nic, wracam do gry. Mam nadzieję, że teraz już problemów nie będziemy mieli. Że to jednak chwilowe e, tutaj perturbacje. E, no, jeszcze do pulpitu mnie wrzuciło. Jestem z powrotem. E, szybkie przypomnienie sytuacji. E, Szajna już zaczął robić command centera. Jeszcze przybudówka do fabryki się robi. E, póki co zupełnie defensywnie. Obaj zawodnicy są daleko od siebie. E, zaczął... O, piszecie do mnie na G G i to masowo, a zapomniałem go wyłączyć. No, piszecie, że są problemy. Wiecie, bo jeszcze czasem jest coś takiego, że buforuje, tak, długo na początku ten player, on tak działa, ale jak już zacznie działać, to już powinno chodzić płynnie. Jeśli tam odświeżacie w trakcie, to nie dziwne, że to się nie ładuje, więc jeśli tak robicie, no to, to nie, to, to błąd. Już tu napisałem o tym przy okienku. No ale do tej pory nie zgłaszaliście tych problemów, więc zakładam, że jednak byliście tego świadomi. Ktoś inny pisze, że działa cały czas bez problemu. Zastanawiam się więc, czy to jednak nie... Hmm, nie łączy części z was. Czy spinguję tu jakiś serwer, sprawdzić, czy to jakieś nie mam ostrego laga, czy coś w tym stylu, no. Pingi wiadomo, trochę mi tutaj zarywać będą, bo nadaje, ale no jest ok, jest, jest zupełnie ok.
Parę osób napisało, że zaczął działać, ja więc wracam jednak na serwer. Dość już tej przerwy. Wydaje mi się, że jednak część z Was niecierpliwie nie czekała, aż się dobuforuje do końca to. Mam nadzieję, że to tylko jedyny był problem. Wracamy do gry pomiędzy Bonem i Szajną, pierwszej gry dzisiejszego spotkania turnieju ras. Były problemy na kanale. Pisze część z Was, że już, powin- że już w większości z Was z powrotem jest ok, więc mam nadzieję, że to rzeczywiście przejściowe. Przepraszam Was bardzo za ten problem, nie było do tej pory, robiliśmy już dwie audycje próbne i to całkiem długie, sami wiecie. E, oczywiście głównie na Waszej opinii się tutaj bazowa- e, opierałem. E, przypomnijmy, co się dzieje. E, zaczął natychmiast od Robotics Facility i od Zelota Bony, żeby zablokować e, zwiat, możliwość zwiadu Szajnie. To wyszło, odpalam grę. E, Szajna tymczasem już Command Center robi, e, robi się przybudówka do fabryki. A więc bardzo szybka ekspansja, co prawda w głównej bazie trzeba będzie dolecieć jeszcze na dół, zanim się zacznie z niej korzystać. No a tymczasem Bony wyszedł tutaj pierwszym dragonem, trzyma cały czas Zelota, żeby no nie pozwolić wpuścić Szajnie zwiadu i robi shuttla, a więc szykuje tutaj agresywne, szybkie otwarcie, chce zraszować. No podejrzewamy chyba, że będzie to Reaver, bo cóż innego w tej chwili, no nie wiem, parę zelotów plus, no to po prostu nie działa tak za bardzo, e, parę zelotów z Dragonem, e, więc naturalnym wyborem Bonego jest oczywiście Robotic Support. No Bony znany tego, z tego, że tak ma dużo takich otwarć bardzo agresywnych, takich dość ryzykownych, no ale też dopracowanych. Chyba najpopularniejsze otwarcie, z którego tak najbardziej może jest znany ostatnio Bony, to jego dragony z riverami z jednej bazy, z głównej bazy przeciwko Zergowi. Faktycznie wielokrotnie już wygrywał tak z dobrymi zawodnikami. Ostatnio chyba e, widziałem gdzieś jego gry, nawet na Mondragona, no, który nawet jeśli teraz gra w pokera bardziej niż w S C, no to w S C gra ostatnio, ćwiczy do T S L, nie lekceważy swoich tutaj możliwości, e, a mimo to e, dwukrotnie pod rząd został tak samo przez Bonego pokonany. Wróćmy jednak do gry. Bony póki co zbiera tutaj dragony, cały czas nie wpuszcza e, do swojej bazy rywala. Drugi zelot się robi, Reaver się kończy, prędkość do e, shuttla nie, ale za chwilkę będzie miał tu całą ekipę bojową, dwa zeloty i Reaver. Zobaczymy, co mu się uda osiągnąć. Szajna najwyraźniej podejrzewa dokładnie to, no chyba ten zelot zwłaszcza daje zawsze do myślenia, Bo co, Protoss nie atakuje, nie naciska i, i chowa się, no wiadomo, to daje do myślenia, większość Terran spodziewa się w takiej sytuacji dropa, jak zaczyna się od starportu, to się szybko dogrywa tego Wraitha, nawet w ciemno, a gdy się gra fabrykę i tak szybką ekspansję, no to naturalnym wyborem jest Engineering Bay i tarety. Spójrzcie, jak gęsto, znaczy no szczelnie ustawił je naokoło, Bonyth za chwilę tutaj będzie, czy zauważy to, no cofnął w tej chwili, ale dwa razy oberwał, wlatuje w drugiego tareta, dostał już trzy razy. Czwarty pocisk, no musi uważać, już tarcze spadły, spadają w tej chwili punkty życia, ale udało się tego tareta zniszczyć. Tu już musi uważać, tu są dwa czołgi, tu już trzeba bardzo być ostrożnym. Robi się talent, a więc wyścig z czasem. Będzie musiał tutaj Bonyth, o, bardzo słabo, nie wiem, czy nie widział tych czołgów, czy zapomniał o nich, ale wpadł w zasięg tych dwóch czołgów. Natychmiast czerwoniuteńki River się zrobił, prawie go stracił. Bonyth no na szczęście zdążył go wycofać. Dobre i to. No, momencik, zamknę szybko tutaj w tle G G, bo nie wiedzieć czemu piszecie też w czasie. Tymczasem e, Szajna anulował już tego tareta tutaj z powrotem, uzupełnił swój pierścień z taretów. Bonyth tymczasem, no ciekawą tutaj taktykę przybrał. Prośby są o zmianę streama, no tak hop siup nie mogę go teraz zmienić, zwłaszcza że na stronie w tej chwili, jak widzieliście, go nie ma. E, No niedobre, niedobre wieści. Część z was pisze, że są problemy z połączeniem. Proszę spróbujcie jeszcze na jakiejś innej przeglądarce, nawet na Internet Explorerze, jeśli to może być tego wina. Mam nadzieję, że to pomoże. Ci z was, którzy są tam na kanale, proszę przekażcie, że to powinno zadziałać, tylko żeby poczekali ludzie, aż się zbuforuje. Przypuszczam, że tutaj dzisiaj dużo nowych też jest słuchaczy względem weekendu, może stąd ten problem. Bonyth tymczasem transfer probek na wyspę, ma też Rivera tam do pomocy i natychmiast w kariery poszedł. Bardzo ciekawe otwarcie. Cztery dragony, pięć, sześć dragonów, to wszystko co ma. Zrobił też obserwery. Co robi Szajna? No póki co bez armory i na jednym gazie, a więc może mieć problemy za chwilę z tymi karierami. Nie ma też akademii, gra w ciemno. Chyba polega na tym, że jego rywal będzie grał lądowo, a tego nie robi Bonyth. Chociaż dostawia drugi gateway, to raczej będzie taka asekuracja, tak, dla tych karierów, które tutaj produkuje.
Dwa gazy, ta wyspa bezpiecznie zajęta, no ciężko będzie, zwłaszcza bez starportu, zagrozić jakoś tej ekspansji. Szajna z kolei ma cztery fabryki i teraz jeśli wyjdzie natychmiast tym wojskiem, a to robi, to ma szansę jednak wykorzystać tą przewagę na lądzie. Nawet jeśli tu za chwilę się karier pierwszy pojawi, to sam ten karier tak szybko nie będzie niszczył tych jednostek, więc no to, to będzie taki ostrzał z góry, przeciwko któremu nie za, robi za wiele szajna. No a tymczasem bardzo niebezpieczne są tutaj dwa rivery, pułapka Bonego na to wojsko, które się zbliża. Dwa skaraby uderzyły, padł jeden czołg, drugi ciężko ranny. Jeśli czołg w ogóle może być ranny, oczywiście podniszczony, uszkodzony. A Szajna teraz już rozstawia czołgi, zbliża się, zaczyna stawiać tarety. No i ważne jest dla Bonego, żeby pozbyć się tych S V-ów, no ale zobaczył czołgi, cofnął, nie chciał tracić dragonów. Dlaczego? Bo te tarety będą na pewno problemem dla pojedynczych karierów, tak? Tu będzie problem następujący, że jeśli dostawi ich w porę sporo tutaj Szajna, to będzie miał taki przyczółek, z którego będzie mógł zestrzeliwywać te interceptory. Wiadomo, kariery w liczbie jeden dwa to jeszcze nie jest potęga, dopiero tak od pięciu, czterech już można nimi coś porządnego zrobić. Wtedy zaczynają jakby pokazywać swoje atuty, ten zasięg, ta siła ognia zaczynają być realne. No, zasięg oczywiście się nie zmienia. No a Szajna coraz bliżej. Stracił jednego Rivera przez nieuwagę Bony, cofa się w tej chwili na górę, no starał się grać na czas, zmuszać do powolnego przesuwania, przemieszczania swojego wojska Szajna. Szajna faktycznie powoli się przemieszcza. No, wjechał tu Stefan, ciekaw jestem, czy widział, co jest na górze. W tej chwili komsaty się kończą, jeśli rzuci to za chwilę skana, no już nie musi. W tej chwili Bony świadomie ujawnia swoją tutaj potęgę powietrzną. No ale te włóczyły też mogą być problemem. Stawia miny naokoło Szajna. Będzie próbował objechać pewnie za chwilkę te budynki Bonego, no powinien przynajmniej. Ale jest jeszcze River ładnie zdjęty, ale też dużo, dużo włóczów. No myślę, że nawet celowo nie chował go z powrotem do szatla tutaj. Nie chował go do szatla z powrotem Bony. Piszecie na kanale, że są problemy, więc za chwilkę e, będę próbował chyba rzeczywiście uruchomić inny streaming. Udało się Bonemu przerwać ten atak. Stracił sporo czołgów, jak mniemam, w międzyczasie Szajna, chociaż nie no, część z nich wycofał, przepraszam, tu jest wciąż sporo czołgów. E, Zrobił w międzyczasie sporo vulture'ów, no myśląc, myślę, że czekając na e, armory. Robi już plus jeden do ataku, e, teraz już masowa produkcja Goliatów, już również dwa, e, dwa gazy.
Zastanawiam się, czy, czy to kwestia waszych łącz, czy e, czegoś innego, ale nie będziemy teraz e, mówić o e, tych problemach technicznych, całą relację, e, najważniejsza jest gra. E, no możliwości Szajny tutaj e, mimo wszystko są nie najgorsze, tak? Bonyth ma tą wyspę, sporo surowców i zaczyna zajmować tą bazę, ale i Szajna skończył właśnie Command Centera, za chwilę będzie leciał pewnie w kierunku rogu e, lewego górnego. Dziwię się trochę, że nie od razu na miejscu próbował budować tą ekspansję, no chyba chciał tak bezpiecznie, ale teraz będzie długo, długo czekał, aż ten budynek tam będzie leciał, a właściwie już teraz mógłby S C V mieć na miejscu, już zacząć wydobywać, gdyby tego S C V wysłał od razu do rogu. Może bał się, że straci tego S C V na jakimś, nie wiem, zelocie, dragonie, czymkolwiek, riverze, jakiejś jednostce po prostu, bo Bonyth to zobaczy knockout obserwerem. No ale chyba warto byłoby zaryzykować, miałby w tej chwili przewagę jakąś taką ekonomiczną, tak? Bonyth w tej chwili dopiero skończył swojego Nexusa. No ale rośnie jego potęga powietrzna, ma już cztery, cztery kariery, ma plus jeden do ataku, robi plus, o, myślałem, że to plus dwa już się kończy, a to jest oczywiście zasięg do dragonów, więc dopiero w tej chwili robi zasięg do dragonów Bonyth. Spójrzcie, jak bardzo poszedł w te kariery od razu od samego początku, nad sto pięćdziesiąt gazu. Szkoda było mu wydać na zasięg do dragonów. No i ładnie, ładnie mikruje przeciwko Szajnie, który wydaje się zupełnie zagapić. Nie wiem, o co tu chodziło. Wysłał z pięć Goliatów, stracił je i, i zauważył to jakby dopiero pod sam koniec. No słabo, słabo to wyglądało. E, kolejne Goliaty wysłane. Nie wiem, czy to rally point jakiś się zepsuł, czy, czy replay się zepsuł. No nie sądzę, bo wydawane są surowce e, uważnie. No tak, cofnął w tej chwili te Goliaty, więc chyba, nie wiem, coś się pomyliło Szajnie, może jakieś bindy mu się pomyliły. E, niechcący gdzieś kliknął. Może coś e, zamiast fabryki, na przykład gdzieś e, Goliaty. Na przykład zobaczcie, bez obstawy ta wyspa, wcześniej tu był river, e, teraz już nie było żadnego kanona, nie zdążył postawić, nie, nie chciał może postawić e, Bonyth i płaci za to dużo, dużo, dużo e, probek padło. E, Przeciął karierami, ale e, zobaczcie, ile tych prob tu padło, to było ich jeszcze przynajmniej sześć siedem więcej. No i ta wyspa w tej chwili nie będzie aż takiego znaczenia odgrywać, za to no oczywiście wciąż trzeci gaz jest czynny. Co u Szajny? Wysłał już transfer do nowej bazy. Ma w tej chwili pięć fabryk i co ciekawe, zaczął switchować tutaj w kierunku piechoty, zastanawiające. No na szczęście w sumie to, hmm, to, to nie jest takie głupie, tak? Bo piechota w dużej ilości oczywiście zestrzeliwuje bardzo ładnie interceptory. Nie wymyśla pancerza do, nie opracowuje pancerza do tych interceptorów, do karierów Bonyth, tylko siłę ataku.
No i to za chwilę się zemści na nim, bo ta piechota zacznie bombardować te małe interceptory i bardzo szybko po prostu je zestrzeliwywać, zwłaszcza w połączeniu z tymi Goliatami. Zastanawiam się za to, dlaczego tym obserwerem jeszcze tu nie oczyścił tych pola minowego. Ma te dragony w końcu przecież też Bony mógł tutaj naciskać. Oj, blisko, blisko pola minowego. Jakby tutaj przemieścił się kawałek w lewo, to może się ciekawie skończyć. Zobaczcie, idzie teraz w tym kierunku. Pierwsze miny uderzają. Padł dragon, no cofnął się Bony, zauważył to. A tutaj armia coraz większa. Szajny, są już też medyczki. Jest tego dużo. Patrzę, czy robi też ulepszenia do swojej piechoty, ale nie. Engineering Bay chyba w ogóle stracił w czasie tego ataku Szajna, tak jest. No, z kolei upgrade do ataku by się na pewno przydał tutaj Szajnie. No, zaczyna teraz atakować, próbować zestrzeliwać te interceptory. Zobaczymy, czy to wystarczy. No, ma tutaj sporo Goliatów, ale te dragony e, są cały czas poza zasięgiem czołgów. E, musi bardzo być ostrożny Szajna, e, bo chociaż ma przewagę w tym limicie, tak, sto czterdzieści osiem do stu dwudziestu ośmiu, e, to te kariery jednak e, są naprawdę dużą siłą ognia, e, a z kolei e, ta armia dragonów ponad grupa e, to niezły mur e, dla Goliatów i Marinów. Marinów, Marinesów, jak to woli, komandosów, raczej nie skłaniam się do tej formy. Powoluteńku chowa swoje czołgi z tyłu, przesuwa naprzód Szajna, chce tu konsekwentnie zbliżyć się do dragonów, no musi uważać, musi naprawdę asekurować e, zarówno czołgami Goliaty i piechotę, jak i piechotą i Goliatami te czołgi, bo inaczej e, albo karierami wyciągnie e, jakiś niebroniony czołg e, Bony, e, albo dragonami zbombarduje e, to wojsko przeciwlotnicze. Są też High Templary, no dobre sztormy tutaj mogą dużo zmienić obraz tej bitwy. Bony tymczasem decyduje się na atak, chce chyba sprzedać tutaj dobre sztormy swojemu rywalowi. Rzuca pierwszą burzę, no tak trochę jeszcze niecelnie, ale jednak piechota trochę oberwała. Zaczynają padać te Goliaty. No, przyjął też troszeczkę na kariery pocisków tutaj Goliatów. No jednak słabe trochę te sztormy, no padło trochę piechoty, ale właśnie Goliaty, Goliaty, one powinny jak najszybciej tutaj być zdjęte, sama piechota będzie mniejszym problemem. E, udało się, spójrzcie, e, utrzymuje w grze cały czas Bony e, swoje kariery, e, atakuje dalej rywala. No i w tej chwili bez armii przeciwlotniczej praktycznie e, jest Szajna, e, a zobaczcie, e, Bony wymienił wojsko lądowe na to wojsko przeciwlotnicze e, i niszczy szybciuteńko te czołgi, które tu jeszcze jechały. No, nie wygląda to dobrze dla Szajny. E, takie samo wydobycie, można by powiedzieć, mają obaj zawodnicy, e, ale armię zdecydowanie e, silniejszą w tej chwili, moim zdaniem, Bony. No ta armia po prostu e, karierów nie jest do skontrowania tu jakąś małą grupką Goliatów. Szajna spada konsekwentnie dosyła te Goliaty, próbuje zatrzymać się w tym miejscu, e, ale to są już pojedyncze. Hmm, no, Marinesy, to już w tej chwili chyba na rally poincie to wszystko tu szło w tym kierunku.
Bonyth poczuł się na tyle pewnie, że w tej chwili próbuje postawić kolejną bazę w prawym dolnym rogu. Przegrupowuje się na środku mapy. No, brakuje trochę tych ulepszeń do piechoty. Zagapił się po raz kolejny Szajna. No, na rally poincie dużo wojska tutaj wychodzi. E, jakoś nie ogarnia go e, w porę Szajna. No i teraz już wyraźnie w limicie większą tutaj ma armię Bonyth, to też o czymś mówi. No i widzimy, ile tych interceptorów. Nie jestem w stanie powiedzieć, ile dokładnie jest tutaj w tej chwili karierów. Trudno jest liczyć, ale e, widzimy, że nawet te Goliaty no, zupełnie nie są w stanie zatrzymać. To wygląda na naprawdę naciągający koniec Terrana. E, Bonyth bardzo dobrze mikruje e, swoimi karierami. Tak jest. G G, good game, pisze Szajna. E, a więc e, jeden do jednego. Właśnie sobie uświadomiłem, że chyba zmyliłem was po przerwie, mówiąc, że to jest pierwsza gra. To oczywiście druga gra. E, widzieliśmy tą pierwszą grę, e, w której Szajna na Taucrossie wygrał z Bonym. E, a więc teraz e, po meczu na e, Pythonie e, jeden do jednego, wyrównany wynik. Ja tylko się spytam na kanale. Chwilkę tu wam poświęcę, żeby dowiedzieć się, o co chodzi. W czym jest dokładnie problem. Ktoś mówił o komunikacie server not found. Czy pytam się właściwie, czy server not found to znaczy, że <clears throat> strona nie działa? Aha, na środku streamu, czyli tutaj player sam jakby się nie łączy. A więc robię restart i za chwilkę będę z powrotem.